Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku y, z informacji. Y, tak, dzisiaj nie ma sposobów, za to mamy naszą informacyjkę. Y, tak, bo bym wam chciała powiedzieć, że y, z okazji prawie tysiąca wyświetleń y, organizuję takie coś, że można narysować pracę y, taką na temat waszej ulubionej serii. Czy na przykład lubicie Random Akcji, to narysujcie jedną grę z, z tej serii. Albo nie wiem, lubicie yy, Survivala, no to narysujcie z Survivala coś, nie wiem, kanion, mój domek, co tam chcecie. Yy, I nadsyłajcie na, mm, na maila, yy, który link podam w opisie filmu. I można to przesyłać zawsze i te najlepsze prace będę umieszczała w odcinku. Tak, i kolejna sprawa to być może za niedługo będę miała kamerkę, ale jeszcze nie wiem. Tak, tego nie wiem, ale być może tak będzie, więc tak, ja zostawiam w opisie filmu link do... Mm, to znaczy, jak się nazywam na poczcie. No i będziecie tam mogli nadsyłać wasze Fan Arty. No i co? Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Do usłyszonka, do zobaczonka. Pa, pa!